Cześć, siemanko moi drodzy, z tej strony Dave. Witam w następnym odcinku Daily. Kawuśka. Mamy wtorek, siódmą rano. Ja sobie biorę, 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 biorę mleczko do kawki i co? I zaraz, ale mam oczy przypizgane. Obe. Jeszcze nie wstałem, jeszcze nie wstałem. E, szybka kawka, szybkie śniadanko myślę zaraz. I lecę do studia. Dwa treningi mam dzisiaj. Zamiast trzech miał być trzy, ale ktoś się pochorował. Jeszcze w tym swój jeden, więc koło dwunastej będę w chacie. E, nie mam wolne, nie? Dzisiaj. Miła odmiana po ośmiu, gdzie już nie pamiętam kiedy tak spocząłem, ale muszę porobić badania mm, u lekarza. Muszę do tego jeszcze... Kurwa, zimna ta kawa. Muszę jeszcze mamę odwiedzić, bo dawno nie byłem i siorę. No, więc to, to wiecie, nie? Jak to jest wolne, wolne, ale takim wolnym dniem nie będzie. Ale myślę, że się odpocznie. To co? Robię teraz jajóweczkę. Szybką, bo jest... Muszę wyjść niedługo w sumie już, więc... Dobra, moi drodzy. Kreatynka, beta-alaninka, tu dobijam kawusie i robię swój treningos. Dzisiaj klatka i tric. Ponownie jedziemy z tym.
Zmierzam teraz do e, Łuszcza. Będziemy nam siedzieć z godziny dwie. Nie widziałem ich w sumie z tydzień czasu. No jeszcze zakupy trzeba zrobić, bo lodówka w sumie jest pusta. E, może się później przejdę na rower e, w formie recovery ride taki zamiast biegania, ale zobaczymy. Może dzisiaj w ogóle odpuszczę te nogi, bo w sumie czwartek biegałem, piątek siłówka na nogi, sobota biegałem, w niedzielę biegałem i wczoraj biegałem. Pięć dni te nogi cały czas tam się eksploatowa-, eksploatowały cały czas, więc myślę, że odpoczynek zrobi im dobrze. Ale zrobiłem epicki, epicki, bardzo dobry, fajny trening klatki piersiowej, naprawdę spompowałem, fajne trzy ćwiczonka, siadło czterdzieści na skosy, czterdzieści na hantla, więc mimo tej redukcji powiem wam, że ta siła idzie do przodu i jakbym tutaj przymasował znowu, albo był na tym zerze kalorycznym, to naprawdę siłowo, kurde, jest moc, jest moc. No, ale no więc tak jak wam mówiłem, jeszcze może ten lekarz, zobaczymy, więc no kurde, e, dzień niby taki luźny, ale nie luźny, nie? Bo już jest w pół do pierwszej, więc a też bym chciał naprawdę sobie usiąść, pograć w coś, odpocząć trochę, taki dzień luźniejszy zrobić, naładować się, bo e, no jednak leciałem trochę z tematem przez te osiem dziewięć dni, więc kurde, jak to brzmi, jakbym był jakimś tam, wiecie, coś bym zażywał, ale e, no. Jeszcze na wsi. <laughs> I powiem wam, że jak zjadłem obiad, ścięło mnie tak, a zjadłem babciny obiad, nie zjadłem byle jakiego obiadu. Zjadłem mi trochę fasolki po bretońsku i bigosu trochę. Eee, dawno nie jadłem ogólnie i zajebiście, zajebiście było, zajebisty smak. A powiem wam, że mnie tak ścięło, zrobiłem sobie piętnaście minut dżemki i cały czas, a ogólnie po tym treningu, po siłowym naprawdę zrobiłem mocny ten trening siłowy, bo czuję tak, kurde, że nie mam mocy. <laughs> Taki, że, że jest bomba, jest bomba, ale odrodzę się, odrodzę się za dwie godzinki, pewnie trzy, bo jest czternasta godzina, więc koło szesnastej, siedemnastej pewnie, że będzie dobrze. Może skoczę na ten rowerek jednak, bo taka ochota mnie łapie cały czas, a pogoda fajna, słoneczko, cały tydzień ma tak być. No i <clears throat> w tym czasie sobie teraz jeszcze montuję odcinek i niedługo będę zwijał jeszcze na zakupy, bo no trzeba kupić trochę, w sumie nawet nie tyle rzeczy, bo ryż, jakieś warzywa i owoce głównie i skyry, nie? Bo reszta jest, mięso, wszystko mam, mm, więc spoko. Trzeba było się też ogolić.
Dzisiaj, bo zarost się robi. No. Widzimy się po zakupkach. Pokażę Wam jak zwykle, co kupuję, dlaczego. Nie wiem, czy Lidl, czy Biedra. Może do Lidla pójdziemy dla odmiany jakoś bliżej. Chociaż w Lidlu, w Lidlu, kurde, w Biedrze są bajgle, więc chyba do, do Biedry się wybiorę.
Piętro trzecie.
Okej, stary wrócił, ale nie z mlekiem. Z tą krową wróciłem, <laughs> kurwa. Normalnie powiem wam, że jak wchodziłem na górę, e, nie, dlatego też uważam, że siłka to sztos, bo zresztą pokażę wam. Takie dwie duże reklam reklamówki, dwie duże zakupów, plus tutaj jeszcze wyprawka od mamy, yy, woda w tym i mam coś dla Karoliny. Piękne kwiatki, bukiet z misiem dostałem, bo jeszcze pomagałem pani w kwiaciarni. Misja gruba dzisiaj, ale po powiem wam, że właśnie jak jesteś nastawiony ogólnie tak pozytywnie i dla ludzi i ogólnie, to ludzie to czują, to widać w ogóle od ciebie i ja zauważyłem, że lubię po prostu to świat, lubię rozmawiać z ludźmi. Kiedyś właśnie nie potrafiłem, kiedyś się wstydziłem, ale teraz naprawdę, no dzisiaj zagadałem chyba z pięć osób gdzieś, czy to w markecie, czy właśnie w tej kwiaciarni panią, no. I, i to jest fajne, nie? No, żyjemy w świecie, jesteśmy istotami ludzkimi, jesteśmy po prostu yy, istotami, które żyją w stadzie, więc jakby potrzebujemy tego kontaktu i to yy, naprawdę jest takie dla człowieka fajne, nie? To wypełnia ci tą duszę w jakiś sposób. Yy, też jakby sposób, no, yy, jak, jeśli chcemy żyć długo, no to właśnie takie, wiecie, dieta, sen, regeneracja, trening to są ważne rzeczy, ale też bardzo ważny, jeden z ważniejszych takich aspektów, właśnie słuchałem jakiś czas temu w podcaście, to e, kontakt z innymi ludźmi, posiadanie przyjaciół, posiadanie znajomych, rozmowy. Takie rzeczy naprawdę też e, jakby pomagają e, dłużej żyć, nie? Przeciwdziałają depresji i ogólnie jest zajebiście. Jest zajebiście, <laughs> ludzie. Ciśniemy, no. E, połowa challenge'u, w sumie połowa, połowa była. czterdziesty piąty odcinek wrzucałem dzisiaj, a mam nagrany, to jest pięćdziesiąty drugi, więc za dużo nie dostało. Fajnie to jest z jednej strony podoba. Powiem wam, że już te, teraz już taki zbudowałem sobie trochę nawyk, że nagrywam codziennie, pokazuję wam, co robię i w ogóle i to jest fajne, nie? Już to tak zacząłem traktować jako taką codzienność i mi się to podoba coraz bardziej. E, tylko kwestia no, tego montażu i tego, że no nie mam tyle czasu w ciągu dnia, jakbym zajmował się tylko YouTube'em, no to pewnie by to inaczej wyglądało, ale, ale aktualnie na ten moment no e, zadowalam się tak i wy też, e, ale myślę, że gdy już się trochę odciążę od tego daily, to materiały będą fajne, będą naprawdę zajawkowe te materiały. A co, ja teraz szybko robię jedzenie, bo Karolina niedługo przyjedzie, e, a chcę, żeby miała dziewczyna zrobione, a Obiad. Ok, moi drodzy, szybki unboxing zakupków. Co my tutaj mamy? Ser rycki. Bajgle, które są ostatnio hurtowo u mnie jedzone. Przecier pomidorowy, bo była promka, jak się wzięło trzy, to był za złoty dziewięćdziesiąt dziewięć jeden. Więc praktycznie trzy w cenie jednego tak naprawdę. Lina chciała, bo ona tu pewnie będzie wycinać coś i postawi na balkonie i Halloween. Łosoś plastry na wędzono kupiłem. Jest. No, ale mi się tu pogniotło wszystko. Co dalej? Knoppers delikatesowy, ten jest z pesto, skyry, jabłuszka, bananki. O, jednego zaraz, ale mam pomysł, ale mam pomysła. Zielona cebuleczka, no nie. Krela filet wędzony, pudding, pudding proteinowy, tylko ten jest kawowy. Pomidorki koktajlowe, nie, to są, te są śliwkowe. O, właśnie, na to miałem ochotę. Smoothie. Jeżynka, jabłko, malina, czarna porzeczka.
Na co?
Na smoothie. Mus proteinowy, ale pistacjowy. Mleko, makaron ryżowy, ryż, bo tutaj druga paczka warzyw mrożonych. Kolacja, moi drodzy. Dzisiaj na obiad właśnie to, co robiłem i też mam na jutro w sumie. Tu jest kurczak, pomidorki, szpinak, makaron, a sos szpinakowy też szpinak i w sumie tylko serek taki topiony w kostce, jaki można kupić. No, więc taki posiłek. Może coś dojem jeszcze, coś, jakieś węgle, bo czuję, jutro rano biegam i czuję, że jak biegam na czczo, to jednak brakuje mi trochę energii. To znaczy muszę zjeść wieczorem dobrze, żeby rano ta energia była. No, więc coś takiego. A tutaj e, Nick Bare leci nowy odcinek jego przygotowań do Hyroxa. Kiedyś ja będę kręcił takie materiały, ludzie, więc subskrybujcie, bądźcie, bo będzie grubo. Okej. Okay. Bajgel z masłem orzechowym, ba- bananem i tutaj soczek jeszcze, smoothie. No, taka delikatna kolacja, dwieście trzysta, z pięćset kalorii, więc dzisiaj mi wyjdzie z dwa tysiące osiemset, ale jem trochę więcej, właśnie tak jak Wam mówiłem, jutro bieg, więc chcę być trochę naładowany. Słuchajcie, moi mili, kończę ten odcinek, ponieważ idę spać. Jutro nowy dzień. Dzięki, że jesteście, dzięki, że oglądacie i widzimy się już jutro. Pozdro!